Zawite w scenę. I wtedy i nie patrz na scenę. Patrz cały czas na scenę. I wtedy przyszedł. Dobra. Nie patrz na scenę. Król. Nie patrz, nie patrz. Patrz dalej na scenę. I wtedy przyszedł. Trefnij w to. Trefnij w te proszę. W to matę. I wtedy przyszedł król. I pocałował się do mamy.
Ojej, jakie ładne.
A potem złapał złodzieja do klatki. A złodziej, on był złym piratem i nie musiał uwolnić, ale się uwolnił. I to zły, on król złapał to i wrzucił do piekła. A potem poszedł do i zjadł śniadanie, umył ręce, wysikał się i ładnie posprzątał dom. I wtedy poszedł do bitwy i złapał to i to już nienawidział. I uciekł stąd, a potem zaginęła jego czarodziejskie rzeczy. A potem znalazł je i roztoczył i znalazł coś. To spadło na ziemię i wtedy to były takie coś, a potem nie mógł znaleźć się do lustra. I nie mógł. Ale potem to były czarodziejskie rzeczy i rzucił je w mitły. Nikt ich nie zobaczył. Potem było tak, że czarodziejski król zaginął, zniknął, a potem było tak. Nie cały czas patrz na scenę. I bum! Zrobił. I wtedy się potwory wszystkie wystraszyły. I wtedy same serca z miasta się zrobiły. Wszystko się zamieniło w serca, a król nie. I umarł, ale potem zaśnił. Ale pomniki były i on. I wtedy zasnął i mu się śniło, że on umarł i poszedł do pomniku. I do ognia diabeł go wziął. To poleciał do nieba, a potem było, że robił, a wszyscy się wystraszyli. I znowu zaczął padać deszcz. I wtedy szedł powoli na paluszka. A potem znowu tak i zobaczył.
Sesji. Gdy zobaczył takiego złego potwora. Ra, jestem potworem. Aaa! I uciekł. A potem małpa do niego chodziła. Tak. Hu, hu, hu. A potem uciekł. Aaa! Wsadził się tej małpy i znowu znalazł jego magiczną różdżkę. Namalował serduszko i żyli sobie długo i szczęśliwie.
Brawo!